Do dwudziestego piątego listopada do gminy będą wpływać oferty firm uczestniczących w przetargu na wywóz śmieci. Przypomnijmy, w wyniku braku poprawy sytuacji związanej z gospodarką odpadami, za którą odpowiedzialny jest Związek Odra Nysa Bóbr, gmina Krosno Odrzańskie zdecydowała o wyjściu ze związku. To w zdecydowany sposób poprawi sytuację, mówi Grzegorz Garczyński, zastępca burmistrza Krosna Odrzańskiego, który za przykład wskazuje częstotliwość odbioru śmieci.
Opracowując specyfikację istotnych warunków zamówienia, czyli dokumenty i wytyczne do przetargu, założyliśmy, że minimum raz w tygodniu oznacza, że jak będzie potrzeba w miejscach, bo to nie każda wspólnota wymaga, żeby to było więcej raz w tygodniu, chcielibyśmy, żeby ten odbiór śmieci nastąpił trochę częściej niż raz w tygodniu.
Firma wyłoniona w przetargu ma również dbać o porządek wokół śmietników. Pojemniki na zbiórkę selektywną będą kolorowe. W gminie zaplanowano również więcej działań proedukacyjnych, które mają pomóc mieszkańcom w selektywnej zbiórce śmieci.
My jesteśmy zobligowani do tego, żeby z każdym rokiem ten poziom segregacji śmieci był coraz większy. Unia Europejska będzie przyglądać się polskim samorządom i będzie liczyć tak naprawdę, jaki jest progres w zbiórce selektywnej.
Na specjalnym spotkaniu z zarządcami wspólnot przedstawiciele magistratu udzielali również informacji na inne tematy.
Kto będzie kontrolował, czy taka firma, podmiot gospodarczy ma zawartą umowę na odbiór śmieci, a nie podrzuca ich do, do najbliższego składowiska?
Mamy Straż Miejską, będziemy to kontrolować.
Będziecie Państwo kontrolować? Właśnie mi o to chodzi, żeby nie było tak, że będzie umów na, na odbiór śmieci, tylko podrzucały do najbliższych składowisk, czyli gdzieś tam przy budynkach mieszkalnych.
Będziemy kontrolować.
To było taką częstą praktyką.
Do końca roku jednak za gospodarkę odpadami odpowiedzialny jest związek, a mieszkańcy wciąż gromadzą zdjęcia zalegających odpadów.
Próbowaliśmy już udowadniać, że przecież T E F zrobi tyle samo kursów, wywożąc śmieci, tak? Więc tak naprawdę koszt wywozu śmieci wcale się nie zmieni dla firmy odbierającej. Natomiast trzeba tu trochę dobrej woli, tej woli nie widać. Mamy nadzieję, że pani Kwiatkowska z Sanepidu weźmie sprawy w swoje ręce i w tych miejscach, gdzie tych śmieci jest dużo i gdzie różne zagrożenia dla życia i zdrowia mieszkańców niestety istnieją, w jakiś sposób być może ona Z punktu widzenia swojej instytucji będzie potrafiła wymusić na związku częstszy wywóz odpadów.
W tej chwili mieszkańcy powinni wypełniać dokumenty nazywane deklaracją śmieciową. Co istotne, mieszkańcy wspólnot nie wypełniają deklaracji. Zrobi to za nich zarządca. Pozostali deklarację odbiorą w Urzędzie Miasta bądź też pobiorą ze strony w w w kropka czyste kropka krosno odrzańskie kropka p l. Informacje udzielane są również w Urzędzie Miasta oraz dzwoniąc na infolinię pod numer telefonu sześćdziesiąt osiem czterdzieści jeden zero dziewięć siedem siedem siedem.